Rozmawiam z panią Ireną Piwowar, zwaną też Orynką,
Tak.
która jest emerytowaną nauczycielką, poetką, pisarką, społeczniczką, studentką Uniwersytetu Trzeciego Wieku, uczestniczką Uniwersytetu...
Tak, dokładnie. Nie. Nie, nie, to tylko zap- na zaproszenie oni mnie proszą, bo ja im piszę.
Rozumiem, no właśnie, ale udzielającą się, można tak to nazwać, przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Tam też, tak.
Co jeszcze możemy o pani powiedzieć?
No, wolontariat też prowadzę. Kiedyś na samym początku, no ja się znalazłam w Naibielsku dzięki Jarkowi Żukowskiemu, yy, dzięki Marcinowi Zabłudowskiemu, <laughs> dzięki Andrzejowi Zdanowiczowi i tamtym z Nowin panom. No pisałam satyrki. Satyrki były może takie układanki, ale one miały głęboką puentę i chwilami były złośliwe. Także trochę wrogów sobie tu narobiłam, nawet miałam hejt wirtualny, tak. Nad głową mi coś latało, <laughs> słyszałam jakieś coś, myślałam, oj, Orynka, zwariowałaś, ale nie, nie zwariowałam.
Ale pisać zaczęła pani o wiele wcześniej, nie w Nowinach czy na Bielsku.
Ja, kochana, miałam ciągotki pisarskie od najmłodszych lat. Zawsze w szkole jako nauczyciel to zawsze byłam proszona, a to życzenia ułożyć, a to coś powiedzieć. Ja marzyłam o tym, żeby napisać, coś pisać, ale nie miałam wtedy czasu. Ja pracowałam w szkołach podstawowych wiejskich. Ja na przykład z Krasnowsi musiałam po piętnaście kilometrów iść do szkoły na piechotę. Takie miałam warunki. Więc chodziłam do Wiercienia na tą piechotę. Rano wychodziłam o czwartej rano, żeby zdążyć na ósmą. No a jak wracałam, to była godzina czwarta, byłam tak zmęczona, że nie miałam siły. Potem jak przyszłam tutaj do Bielska, już mogłam pisać. Ale skądś ktoś powiedział, że ja świetnie uczę. Więc miałam kupę maturzystów, którzy tutaj drzwi się nie zamykały. Miałam też studentów. No wiele, wiele rzeczy robiłam takich w życiu. Jak to powiedziała kiedyś moja koleżanka, przyjaciółka z Bociek, pani Kusińska, mówi, nasza Irenka mówi, gdyby chciała, to by miała z dwadzieścia magistrów. Pewnie tak, pewnie tak by było. Miałabym i matematycznych. Jak mi się udało uczennicę wyprowadzić <laughs> o bezpieczeństwie energetycznym w Polsce, myślę, Irka, będziesz żyć. Wiele tych rzeczy, które ja w życiu robiłam. No cóż, ja uważam, że pomoc komuś drugiemu, ładny uśmiech, I mimo kłopotów, bo ja je też mam, jak każdy z nas, idziemy do przodu. Ale ja już się nie muszę promować. Ja się wypromowałam sama. Pomogli mi chłopcy z Ibielska. Dalej już sobie poradziłam potem sama, poszło to w świat. A teraz ja promuję młodych.
Dobrze, ale wróćmy jednak do pani pisania, bo podczas pracy zawodowej nie było kiedy, tak? Bo było za, za dużo pracy w zawodzie, tak?
Nie.
To kiedy pojawiły się pierwsze próby pisarskie?
Tak.
Pisarskie, poetyckie?
To znaczy ja pisałam tak sobie do szuflady.
Mhm.
Ja sobie pisałam, ale tych opowiadań, które ja teraz piszę, tych takich powieści głębokich, to ja nie pisałam. Ja sobie pisałam jakieś tam wierszyki, yy, układałam sobie coś takiego, ja pisałam.
Mhm.
Natomiast samo to pisanie to w sumie bardzo niedawno, może z osiem lat wstecz. Zrobiłam sobie taką jakąś markę światową, nie wiem skąd się to wzięło, być może jestem świetnym menedżerem? Jak jestem matematykiem, to może i menedżerem. No bo na to, na ten występ w Belgii to ja w ogóle nie liczyłam. To było coś niesamowitego, słuchajcie. To było coś cudownego. Móc zajechać tam, być w telewizji P P, to ona ma powiązania z Polonią, więc ja też będę prawdopodobnie na telewizji Polonii, gdzieś tam oni będą na pewno wstawiać, bo robili bardzo dużo wywiadów ze mną. Ja byłam oryginałem, bo byłam jedyna z Polski. Tam byli miejscowi, tam byli z Francji, z Holandii, z Niemiec, no i ja jedna jedyna z Polski. Nie było z, z Anglii, a mieli być, ale no ze względu na obostrzenia, no to z dwudziestki, bo nas dwudziestkę wybrali, zostało tylko dwanaście osób, także dwunastka nas była. Także wszystkie zdjęcia, które wzięłam, bo wszystko poszło.
No właśnie, bo propos nauki dziecka czy młodzieży, trochę jeszcze do tego pani pisania wrócimy, ale chciałam zapytać o to, czego młodzież mogłaby się nauczyć, gdyby wzięła się właśnie za pisanie. Co daje pisanie?
Szacunek do ludzi
Mhm.
potrafi pomóc uzewnętrznić to, co mówi wewnętrzne dziecko. Można wyrzucić z siebie żal, ból, wszystko. Tylko trzeba to umiejętnie ubrać w słowa i trzeba temu nadać tytuł. To daje pisarstwo. Wtedy się ży- żyje nie w takim strasznym stresie. Wtedy się jest bardziej spokojną osobą i wtedy człowiek no, rozumie, że ktoś inny to przeczyta, być może weźmie wzór. Być może forma nauki, forma pomocy komuś drugiemu, bliźniemu, który może nie potrafi pójść komuś powiedzieć o swoich problemach, a w tym moim piśmidle wyczyta swoje problemy i Uzewnętrznij je. Albo bądź sam sobie poradzić z tym. Życie pisarza jest bardzo fajne, bo ja tam swoje...
Mhm. Dlaczego?
Dlaczego? Już tobie odpowiadam. Energię, emocje, przeżycia. Ja to wszystko kumuluję i wyładowuję w książce.
Mhm.
Teraz piszę bardzo fajną rzecz, bo napatrzyłam się na tych biedaków leżących na ulicach i piszę emigrant, emigrantka. Wczoraj zaczęłam na nowo, więc myślę, że coś fajnego.
Właśnie otworzyłam.
Tak, tak, dokładnie. I właśnie myślę, że wiesz, to wszystko będzie wydane w wersji papierowej.
Mhm.
W tej chwili pani Mira Łuksza ma dwie moje książki. Do skorygowania, no do korekty, tak.
Do korekty, tak?
Drugą część Archimandryty, bo ja pierwszą część napisałam, to się siedemset pięćdziesiąt książek rozeszło, poszły wszystkie. Więc ja ci pokażę tą Matkę Boską, którą ja znalazłam, bo to też jest taki dziw. Ja wam pokażę ją. No. Tą Matkę Boską, Ula, znalazłam wdeptaną w błoto. Ona leżała twarzą w błoto. Znalazłam ją, rozumiesz, w dzień śmierci archimandryty. Archimandryta zmarł dwudziestego drugiego listopada. No idę do domu i słyszę męski głos. Wróć się i podnieś mnie. Myślę, Matko Boska, zwariowałam. Jak ja głosy słyszę, to już nie jestem normalna, nie? Ja to lepiej, <laughs> ale nie powiem już, bo to byłoby brzydko. <laughs> Idę dalej i słyszę po raz drugi ten głos. Myślę, Boże, chyba przeszłam i być może jakiś pijak gdzie siedział, nie przyuważyłam, a chciał, żebym go podniosła. Wróciłam z powrotem. No idę aż pod ten przystanek, nic nigdzie nie widzę. Listopad, śnieg tak mży z deszczem, nieprzyjemnie. Patrzę, leży kartka, no, ta kartka. Widokówkowa, wdeptana w błoto. Myślę, może to to podnieść. Wzięłam, podniosłam, wiesz, otarłam, nawet nie popatrzyłam, co to jest. Wrzuciłam w torebkę i do domu, bo tu babka z Walą czekały, nie? No to biegiem ja do domu. Przychodzę i mówię, babo, znajte, a ja coś znaszła. A baba pyta się, co to je? Ja mówię, no patrz. I daję jej to. A mówi, a ona, a ja tego nie widziałam, ja jej to dałam do ręki. A ona mówi, znasz, co ty znaszła? Ja mówię, no nie znaję. A co takie? Ty znaszła Mater Bożą. Ja aż biała się zrobiłam, wiesz, aż usiadłam sobie. Ja mówię, nie mów. Tak. Ona jak się ją wyjmie, to ona tam ma pełno butów odbitych, takich traktorów, wiesz, tak jak ludzie zimowymi butami. I ja sobie ją przyniosłam. I wiesz, Ula, może wiecie co, nie fajnie tak mówić, ale jestem głęboko wierzącą osobą. Mi nie, nie obchodzi, gdzie ja jestem. Czy ja jestem w cerkwi, czy ja jestem w kościele.
Ja od tamtego czasu, to jest Matka Boska Iwierska, ja od tamtego czasu jakoś to moje życie takie troszeczkę poszło prosto. Wyprostowało się. Ja miewałam takie rozmaite problemy, kłopoty, nie umiałam sobie z tym poradzić. A od tego czasu tak potrafię sobie już radzić. Ja mam zawsze taką pomoc od Matki Boskiej tej. Ja ją dzisiaj tam wyniosłam, bo to wszystko stoi u mnie tu na stole. Ja to mam taki ołtarzyk, ja to mam. Ja przywiozłam piękną, starą ikonę z Belgii. Dostałam od koleżanki, bo zaszłam do atelier i zobaczyłam, rozumiesz, tą ikonę i się rozpłakałam. Ona mówi, a ty byś ją chciała? Nie wiem, czemu się rozpłakałam, coś mnie naszło chyba. Ja mówię, o Jezu, jak bardzo bym ją chciała, to ja tobie ją ofiaruję. Stara, stara, piękna ikona i ja ją mam. Ja sobie ją przywiozłam.
Mhm.
Także no to jest ważne, to jest ważne, to jest nasze życie duchowe. My musimy mieć życie konsumpcyjne, ale też powinniśmy mieć życie duchowe.
Mhm.
A ja patrzę, że te nasze wartości uniwersalne, które kiedyś były szanowane, które kiedyś coś znaczyły, one teraz nic nie znaczą.
Ale właśnie chyba pisanie sprzyja tej strefie duchowej, prawda?
Tak, tak, kochana, ja mam tysiące rozmaitych myśli. Czasami jak wieczorem się położę, ja czasami długo nie mogę zasnąć, zresztą jak w każdym moim wieku, to tak nabiję głowę rozmaitymi myślami, a co to ja bym jeszcze nie napisała, a jak ja sobie to wyobrażam, a co to będzie. No, ja nie mam czasu na myślenie o tym, czy ja będę miała na chleb. Będę miała. Tylko najważniejsze, czy ja będę mogła jeszcze napisać. I żeby jak najdłużej ten mój mózg był sprawny, żeby mógł funkcjonować, żebym jak najwięcej ludziom sprzedała. Bo te książki po mnie zostaną i każda z tych książek ma, y, zawiera głęboką naukę. Ja nie piszę sobie tak, bo piszę. Ja tam napisałam taką autentyczną opowieść. Możesz ją znaleźć na internecie z pamiętnika ekskluzywnej prostytutki. I to jest na autentycznym przypadku. Ta dziewczyna leżała ze mną w szpitalu. Ta dziewczyna zmarła z moim zdjęciem w ręku. Nie dała nikomu odebrać. Czyli wniosek, ona miała jednego przyjaciela, to byłam ja. Ja to wszystko napisałam, wiesz. Musiałam to z siebie wyrzucić, ale trzeba było długich pięćdziesiąt lat. Ja wydałam już pięć książek.
Mhm.
Teraz mam dwie w druku. Znaczy, one jeszcze nie w druku, bo jeszcze są na razie u Miry, ale będą w druku. To będzie siedem. A tutaj z tego jak zbiorę, to może będzie z trzydzieści. Z tego, co ja już napisałam. Przecież ja mam tysiące zeszytów, w których ja mam różne opowieści. I o małych dzieciach, i a bardzo różne.
Mhm. To są opowieści, opowiadania, e, proza, ale też właśnie te liryki i rzeczy takie rymowane ma Pani na koncie.
Tak, no, ja potrafię wiersze ładne pisać. No więc posłuchajcie. Irena Piwowar, Wieczorna pieśń.
Zamyślona patrzę w tańczące płomienie rzędem stojących kolorowych lampionów, rzucających na twarze ludzi cienie z marmurowych samotnych domów. Patrzę na postać wyrytą w marmurze. Tak, jakby chciała z płyty zejść na ziemię. Ale nie. Tylko taka przejmująca cisza. Tylko drzewa tę ciszę rozumieją i słyszą. Melodia cichnie i nagle się urywa. Już nic nie słyszę. Tylko szum liści z drzewa. Lampiony stoją dalej, jak martwe wojsko. Zostaną razem z tą ciszą przejmującą. No to jest... Ja też wiersze też piszę czasami, ale ja jestem specjalistką od prozy. Aczkolwiek jeżeli mnie coś zaboli, to ja napiszę. Gdzieś gdzieś pobiegł. W kierunku nieznanym. Martwe oczy zastygły. Uśmiech już nic nie powie. Cisza. Aż w uszach dzwoni. Gdzie jesteś? Cisza. Odszedł daleko. Już nic nie słyszy. Już nikt go nie zatrzyma. Nie dogoni. Znaczy, ja, jeśli idzie o poezję, to mam coś takiego. Nachodzi mnie i muszę w tej chwili usiąść i napisać.
Wracając właśnie jeszcze do młodszych twórców, bo pani pisze e, swoją, e, swoją poezję, swoją prozę, ale też pomaga młodym twórcom.
To znaczy, jak ja pomagam młodym, oni piszą sami, ja im nie pomagam pisać. Oni piszą sami. Piotr Świetliński, to jest mój ulubieniec. To jest super chłopak, super zdolny. Jego poezje mają ogromną wartość, tylko on nie ma to dziecko siły przebicia. Więc ja jego już wstawiłam na internet i wstawię go do mojego albumu. On wydał dwa tomiki. Tropami kota chyba i Świat w kalejdoskopie, coś takiego. To są ludzie, którzy do mnie przychodzą. My siedzimy, my dyskutujemy o, po, o poezji, o tym, jak powinien prawdziwy wiersz wyglądać. No wiesz, ja jeśli idzie o taką prawdziwą, dojrzałą poezję, to bym polecała Jagodę Warpechowską. To jest dziewczyna, która naprawdę pisze piękną, dojrzałą poezję, ale ona już jest taka starsza. Natomiast tutaj z tych młodych dzieciaków, to ja nie wiem, czy mamy tam tą Weronkę Miel... Nie, ona nie Mielcze, Puchalska. Puchalska.
Ale chodzi mi o to bardziej, że pani e, może nie właśnie nie pisze dla nich, czy, czy nie wspiera może w pisaniu, ale wspiera w promowaniu ich twórczości, tak?
Tak, ja ich promuję. Ja ich promuję. Ja promuję malarstwo, Wszelką sztukę. Zespoły. Teraz będę właśnie promowała Justynę Porzezińską i Fart, bo to są fajne dziewczynki i ich trzeba do przodu pchać. Bo stare zespoły, no niestety, no nie ukrywajmy, ale one pomalutku odchodzą w cień. Wasileczki sześćdziesiąt lat, to już starocie, prawda? Retro. No a tutaj te młode, jest inny rodzaj muzyki, młodzież czego innego słucha, młodzież śpiewa inne piosenki, młodzież ma inną muzykę, jest rap, jest hip-hop, no jest y, y, heavy metal, lekki, ciężki. Y, ja słucham czasami elektrycznej gitary, ktoś by pomyślał, że jakaś jestem chora, ale ja <laughs> lubię czasami jak potłuką kotły, bębny. Y, I uważam, że te dzieci trzeba promować. I to trzeba o nich głośno mówić. Ja gdziekolwiek, gdzie jestem, tam zawsze pamiętam. Zawsze pamiętam, bo ja już jestem wypromowana. A teraz trzeba tych młodych.
No dobrze, a pisanie nie jest retro?
Kto?
Pisanie, tak za...
To znaczy, nie, pisanie nigdy nie będzie chyba retro.
przewrotnie zapytam, czy pisanie nie jest retro?
Może teraz taki odszedł pęd od kupowania książek w wersji papierowej, bo wyparł to wszystko internet. Tak, internet potęgą jest. Mnie rozreklamował internet. Internet to ja mam do zawdzięczenia internetowi. Ja się nie znam na internecie i sama sobie stronę założyłam. Jak mi to wyszło, nie wiem, ale mi się udało. No, w każdym razie uważam, że to, co się pisze, może już nie jest w tej chwili takie ważne to, co pisała Konopnicka w Piwnicznej Izbie, czy powiedzmy, co pisał Bolesław Prus o Antku, czy też Janko Muzykant. To już może nie jest tak, bo teraz inaczej ludzie żyją. Ale jednak mimo wszystko do tych starych rzeczy należy wracać. Przepiękna książka, którą zawsze polecam młodzieży, żeby przeczytali, Dżumę Camusa. Ona ma kilka przesłań, a najważniejsze, uważajcie, bo dżuma może powrócić. Dżuma może powrócić, bo te szczury tam w tym y, oranie i ci ludzie, to właśnie jest nasze społeczeństwo, a szczury mogą przyjść. To jest właśnie tego typu przesłanie, chociażby tango Mrożka. Takich etków mamy, gdzie w Białowieży na Kupala byłam. No i siedziałam przy stoliku, piłam oranżadę, tam siedzieli koledzy z y, zespołu, pili piwo, też koleżanki. A koło, ja nie wiedziałam, że Wataszka siedzi koło mnie. I nagle zrobiło się głośno, tam odpowiednio, co z kacapami robić i tak dalej, i tak dalej.
I nagle pojawiły się suki policyjne, a ten watażka siedział koło mnie, chciał uciekać. Ja tak z delikatna czerawiczek ten czerwony wysunęła, on poleciał. I złapali go. Ja nie wiedziałam, że jest tyle grup faszystowskich w Białowieży. Ogrom. Ogrom. Hajnówka, Białowieża, już i w Białymstoku. To jest coś, co trzeba tępić. Niech nie proszą o powrót do tego, co było. Niech nie proszą. Ale wiesz, pamięć to mam. No pamiętam autorów, wiesz. Kiedyś taką książkę piękną napisał Katajew, Samotny Biały Żagiel. No ja ten, o, Wiktor Gomulicki, Wspomnienia niebieskiego mundurka. To są książki uniwersalne. Teraz już nikt ich nie czyta. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. W tej chwili nawet już i Mickiewicz, i Słowacki poszedł w kąt. Za to jest Harry Potter.
Powie nam Pani, jak to się stało, że góralka, Ślązaczka stała się Podlasianką.
Ho. <laughs> No jak to się mogło stać? Powiem pani tak. Za spodniami, mówią za mundurem panny sznurem, a ja poleciałam za spodniami. <laughs> Poleciałam za spodniami, spodobało mi się. Najlepsze było, jak przyjechałam w dzień targowy. I wsi говорят, ono ja nie понимаю, что вони говорят. I tu stanęła, i tam stanęła. Słuchaj, думаю, a gdzież ja przyjechała, musi Rosja dobrze. <laughs> Zajechałam tej Hajnówki, mąż tam czekał już na mnie. Ja mówię, gdzieś ty mnie, kurczę, przywlókł. Gdzie ja jestem? W Rosji jestem, na Białorusi jestem, gdzie ja jestem? Bo ja nic nie rozumiem. Jak on się śmiał, dusił się ze śmiechu, mówi, dziewczyno, mówi, to jest tak jak u ciebie twój śląski. Bo ja też po śląsku bardzo ładnie mówię. To mówi, to, to jest to samo, to jest zwykła gwara, tak zwane chechłackie. No i teraz już ja rozróżniam, co jest howoryty, hawarici, co jest mychala, Michala. Tak, diety, robyty, chodyty. Ja się wszystkiego nauczyłam, ale to mnie życie nauczyło. Ja bardzo ładnie mówię też po białorusku, no bo przecież śpiewam w Wasiloczkach, bo muszę. Czy mi się podoba, czy nie. Ale Igor Wita mi też kiedyś powiedział, że mówi, no całkiem dobrze, bo e, takie słowo było zaleszyły. Ja od razu to połapałam, mówię, zaleszyły. No, mówi, no zaleszyły. <laughs> Jak on przez jakiś okres czasu, tam króciutko, ale nas uczył troszeczkę. Także to są piękne języki śpiewne. A region Podlasie. Hmm. Takiego chleba jak tutaj pieką nigdzie nie zjem. Takiej babki kartoflanej też nigdzie nie zjem. A kiszki ziemniaczanej. A tołkanicy. Jeszcze dziś pamiętam, jak ja do mojej Bogusi, do jej rodziców byłam zaproszona na tołkanicę.
Ja nie wiedziałam, co to jest ta tołkanica, nie? Więc się wystroiłam, <laughs> jak biedronka na święto lasu. Zaszłam do ludzi, a tam tak, jeden stół, dziesięć sztuk, no jeszcze my dwaj, to już nas było dwanaście. Wielka micha z kartoflami, mocno okraszonymi słoniną i po kubku mleka kwaśnego. Ludzie, jak ja sobie pojadłam. A u ojca Gabriela, że mówi, no, dziennikarka, będziesz jeść dzisiaj tołkanicę w menę. Ja mówię, oj, ojciec budu, очень хороша rzecz. Tam, ja się u ojca Gabriela to czułam tak, jakbym była w hotelu Ritz. Tam nie było nic z mięsem. Tam wszystko było pocne. Ale to było tak zrobione, to było tak przyrządzone. To było wszystko z miłością zrobione. Te dziewczyny, one mnie znają. No mnie bardzo kochają. Zawsze jak ja zajadę, to zawsze krzyczą, Oryneczka do nas przyjechała, tam i bracia ojca Gabriela też przyjeżdżają, mnie też znają. Zna mnie cała rodzina. Ja bardzo szanowałam ojca Gabriela, on mnie też bardzo lubił. Pomoc komuś drugiemu to jest, wydaje mi się, lepsze niż cukierek, lepsze niż największe pieniądze.